Fajna grupka, nie ma sprawy. Teraz tak, chciałbym jeszcze raz, bo słyszałem już oklaski, przywitać medalistkę Mistrzostw Polski. Proszę, Julia, brawo. Pierwszą walkę wygrała przed czasem i też z doświadczoną zawodniczką. Drugą, drugą walkę nie wiedziała, z kim boksuje, a boksowała z mistrzynią Europy, dwukrotną mistrzynią Polski. I tutaj, jeżeli by tamta nie zaatakowała ją, nie zaskoczyła ją, kto wie, co by dalej było. W ten sposób. Bo na dzień dzisiejszy jeszcze mało doświadczenia ma trochę. Ona dopiero trenuje, jak mówię, kilka miesięcy, a tamta już cztery pięć lat. Także jest dobry, dobry, myślę, jesteśmy. Ma już teraz będzie wiedzieć, z kim boksuje, żeby do, jak do niej wyszła, to do każdej może wychodzić. I jak mówię, jak najwięcej doświadczenia zdobędzie. Ja bym chciał podziękować też chłopakom, bo dobrze, dobrze zaboksowali, Brian, super. Oczywiście jeszcze macie mniej doświadczenia, ale krok po kroku. Gdzie ten jeszcze jest? Tutaj Pat-, Patryka nie ma dzisiaj, widzę. Nie ma. Ale nie, nie szkodzi, bo to szkołę trzeba ukończyć. Wszystko jeszcze po prostu pozaliczać, czy tam cośkolwiek. To jest ważne, żeby to było. Tak samo i szkoła jest bardzo ważna.
Nazywam się Julia Jeleniewska i jestem zawodniczką klubu Carbo Gliwice.
Julia, za tobą pierwszy, można powiedzieć, znaczący wynik, więc co się takiego wydarzyło w ostatnim tygodniu?
No, w ostatnim tygodniu brałam udział w Mistrzostwach Polski juniorów i juniorek w Sokółce. Stoczyłam dwie walki, pierwszą wygrałam, drugą przegrałam i zajęłam tym samym trzecie miejsce. Ogólnie w wadze siedemdziesiąt juniorek.
Był stres przed wyjazdem na Mistrzostwa Polski?
Pewnie, że był stres. Oczywiście, że był stres. Przed, przed pierwszą walką też był stres, ale przed drugą, myślę, stresowałam się dużo mniej niż myślałam, że będę się stresować.
Tak sobie wyobrażałaś Mistrzostwa Polski? Jak to wyglądało?
Myślę, że podobnie, nie miałam jakichś szczególnych wyobrażeń, bo nie miałam też żadnych doświadczeń z Mistrzostwami Polski, w zasadzie w innych sportach też. Ale myślę, że generalnie jak było zorganizowane, to jest to, czego się spodziewałam raczej.
Wyjeżdżałaś na te mistrzostwa jako zawodniczka, która miała za sobą trzy wygrane walki. No ta porażka czegoś cię nauczyła? Jakieś wnioski?
Zdecydowanie. Miałam trzy wygrane walki, tak. Jedną przegraną w tamtym momencie. I myślę, że tak dziewczyna była dużo bardziej doświadczona ode mnie, dzięki czemu można było oglądać bardzo dobrą walkę finałową, później dwóch dobrych zawodniczek, więc ja też się przy tym dobrze bawiłam. I, i nie jestem zawiedziona, myślę, że wyniosłam z tego dużo, mogę sobie oglądać tę walkę i wyciągać z niej wnioski, na pewno są rzeczy do poprawy, ale myślę, że i tak wyszłam z tego obronną ręką, myślę, że nie było źle.
Co, co zadecydowało o tym, że nie udało się zwyciężyć?
Myślę, że różnica w doświadczeniu przede wszystkim.
Bo moja przeciwniczka na pewno miała, myślę, jakieś czterdzieści walk więcej ode mnie. To jednak stanowi jakąś tam różnicę. Ale myślę, że następnym razem chciałabym spróbować przynajmniej trzy rundy z nią zawalczyć.
To jest dla ciebie motywacja do jeszcze większej, dalszej pracy? To, co się udało osiągnąć?
Myślę, że tak. No żartowałam sobie, że nie można wszystkiego jakby złota zdobyć po tak krótkim czasie. Muszę sobie zostawić coś na przyszły rok do osiągnięcia, więc nie jest mi szczególnie przykro. Wróciłam z medalem, no a pracować będę dalej tak, jak pracowałam do tej pory. No może trochę ciężej, no ale to myślę.
Myślisz, po tych, po tych doświadczeniach myślisz, że boks to jest to, co chcesz robić przez następny kawałek życia?
Czy przez następny kawałek życia? Nie wiem. Myślę, że boks to jest po prostu rzecz, którą chcę robić teraz, to na pewno. No i tak jak pozwoli mi w zasadzie później czas i rzeczy, którymi będę się zajmować dalej, tam nauka na pewno, studia jakieś, jeśli będę mieć na to czas, to na pewno z boksem dalej będę iść ramię w ramię.
Ну, я те- тренер Carbo Gliwice і Віктор Лебединець.
Panie trenerze, za wami Mistrzostwa Polski. Podsumujmy. Co się tam wydarzyło?
Ну, стартували е, три zawodnicy, jedna zawodniczka i dwa zawodnika. Е, Брайан Лешковяк і Патрик Ольшевський і Яроневська Юлія. Ну, поїхали на mistrzostwa. Виники такі, які ми і чекали. Тобто Юля bardzo dobrze виступила. Хлопаки, ну, не, не так добре, але те, теж боксували з файними хлопаками. Ну, так, виники були такі, які були.
Zatrzymajmy się przy Julii. To jest zawodniczka, która od niedawna ćwiczy boks. Można powiedzieć, że już zrobiła takie postępy, że, że mogła jechać na Mistrzostwa Polski?
Так, вона, вона тренується вже вісім місяців, але стартувати почала за два місяці. Сточила вже шість валяк, чотири виграла, дві програла. Але, ну, програла останню вальку двократної чемпіонки Європи. Ну, то такі, знаєте, ну, досвідчення. В кожній, в кожній програшу є досвідчення для тренера і для zawodniczki. Будемо йти далі.
Hmm? Ale wygrała jedną walkę na Mistrzostwach Polski, a to buduje chyba, to tak.
Так, воно, воно, вона завжди така агресивна, завжди, але така делікатна. Ну, kiedy walczy, то завжди така, ну, вже, ну так, як сказати,
To zapytam tak, czy ma papiery na boksowanie na przyszłość, jak to mówią? Czy, czy może, jak będzie ciężko pracować, czy może być z niej pięściarka?
Так, ні, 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 вона, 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 вона завжди була в спорті, вона вже плавала і знає, як тренуватися, як тяжко. І все буде залежить від того, як вона буде, ну, тренуватися. Буде, ну, зараз тренується файно і, і виніки є. Кожного дня тренується, то так воно bardzo добре.